www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 20 listopada na porannej analizie technicznej. Dzisiaj szybka analiza tylko BTC omówimy, ponieważ no myślę, że ważne wiadomości, które warto Wam tutaj przekazać. Zapraszam oczywiście na grupę po materiały szkoleniowe, po live na żywo. Codziennie o 20 spotykamy się na YouTubie. Sytuacja na BTC, codzienne update'y, analizy, strategie, materiały szkoleniowe i wiele innych rzeczy. Zapraszam również na szkolenie AT, zapisy na 27 listopada. Osoby, które się zapisały, otrzymają w ten weekend druga tura zaproszeń zostanie wysłana, więc sobota, niedziela proszę oczekiwać maila z zaproszeniem. Sukcesy, porażki. Fajny post tutaj od S. Można sobie zatrzymać i przeczytać. Jakby ktoś miał wątpliwości. O, jest minus, także porażki też dajemy. Także jakby ktoś miał wątpliwości, czemu tu jest tak zielono, no to tutaj S też fajnie to podsumował. Lecimy do BTC. <clears throat> I teraz tak, ważna, ważna, ważna sytuacja. W poprzednim wideo mówiłem o tej strefie, prawda, że tutaj powinien się Bitcoin zatrzymać, no i tutaj się na długi czas zatrzymał, chyba na 2-3 dni się zatrzymał. Natomiast nie została wybroniona ta strefa, czyli scenariusz pierwszy z korektą pędzącą miał prawo nie wypalić, ok? Miał prawo nie wypalić. Natomiast no, była szansa, że tutaj będzie reakcja już w górę. Natomiast no niestety, spodziewaliśmy się i tak niższego poziomu zresztą, o czym mówiłem też na live'ach. Więc tak, nasz poziom został zaliczony idealnie, wręcz idealnie wychwyciliśmy dołek, no bardziej idealnie się nie da. Jak sobie weźmiemy na piętnastki, no to tutaj było nasze wejście dokładnie na tej tutaj fioletowej linii 55 766. Tu było nasze wejście w BTC i tutaj też ludzie z grupy, w tym ja, powchodzili w Bitcoina. Ja sobie zobaczę tylko, czy ktoś tutaj futuresy grał na Bitcoinie z tej strefy. 58, 56 700. 56 700, to wysoko strasznie. 57 900. No, więc coś w tych okolicach też widzę, że się parę osób przyłączyło, natomiast ogólnie sygnał był na spot, ok? Ogólnie żeśmy tutaj kupowali na spot. I teraz tak, sytuacja wygląda następująco.
Sytuacja wygląda następująco. Tu jeszcze takie wczorajsze małe wejście, jak się tutaj ktoś nie załapał, ale to raczej takie na futuresy mówiłem na live'ie. Więc tak, strefa podażowa, ok. I tutaj Bitcoin powinien zareagować spadkiem z tej strefy, więc tu ewentualnie jakiegoś shorta można byłoby spróbować, czy coś innego, o ile dojdzie, o ile dojdzie. I teraz tak, ta strefa jest bardzo, bardzo ważna. O niej Wam mówiłem na poprzednim wideo, omawiając scenariusz <laughs> oczywiście. Więc ta strefa musi zostać wybroniona, jeżeli chcemy na Bitcoinie rosnąć. Prawdopodobieństwo, że tu spadniemy, jest jeszcze duże, ok? Nawet bym powiedział 53 tysiące i tu dopiero budowanie się jakiegoś ruchu wzrostowego. Tutaj niestety, ale nie ma wolumenu, ok? Nie ma takiego wolumenu. Jak sobie popatrzymy na falowy wolumen, no to również tutaj wygląda to biednie, aczkolwiek jest lepiej niż wcześniej, prawda? Coś tam się pojawia, ale nie do końca. I teraz tak, ważna informacja. Po zaliczeniu tej strefy, jeżeli tutaj spadniemy, to tak jak mówię, musi to zostać wybronione. Natomiast jeżeli przebijemy 50 409, no to przed nami niestety duże spadki. Okay? Nie ma już szans na wzrosty. Szansa na wzrosty, bym powiedział, w okolicach 10% jest, prawda? Więc tutaj jest to bardzo, bardzo ważna strefa, ta żółta cała. Ja wiem, że przedział jest duży, no ale mimo wszystko jest ona mega ważna i raczej to szybko się nie skończy, ok? Ten overbalance tutaj na 50 409, jeżeli zostanie przebity, no to koniec wzrostów i będziemy mieć do czynienia raczej z korektą pędzącą albo z korektą nieregularną, no gdzie niestety wybijemy ten dołek, tak? Czyli tutaj jest to A. Tutaj nie byłoby tego B, o którym mówiliśmy, i tutaj tego C, prawda? Bo tak jak mówiłem, to C jest troszkę takie podejrzane, bo za krótkie, więc tutaj byłoby to B i niestety fala C byłaby albo korektą pędzącą, gdzie tu gdzieś by się to skończyło w 42, powiedzmy 35, albo korektą nieregularną, gdzie wybilibyśmy ten dołek i gdzieś byśmy spadli powiedzmy na 20 tysięcy. To jest czarny scenariusz, ale na razie, słuchajcie, z czarnego scenariusza nie zakładamy, prawda? Bo jeszcze nie mamy takich podstaw. Natomiast trzeba wiedzieć, że taki scenariusz istnieje i może się spełnić po przekroczeniu 50 409, tak? Czyli zobaczcie, rynek będzie to widział to samo co my. Jeżeli ja Wam mówię, że tu cena zareaguje popytem, prawda? No to jestem przygotowany na to, że reszta rynku też będzie tak sądzić. Jeżeli ja Wam mówię, że tutaj cena na 50 409 zareaguje podażą dużą, czyli kontynuacją spadków, wypełnieniem się całej korekty, no to tak będzie, ok? Rynek, cały świat analizuje tak samo, więc Więc rynek będzie pod to grał po prostu, prawda? No, więc macie praktycznie rzecz biorąc scenariusz na BTC. Najbliższe godziny, dni to jest zaliczenie tej strefy. Trzeba zobaczyć, jak tu będzie ta strefa z podażą wyglądać. Dobrym sygnałem będzie, jeżeli przebijemy 61 445, ok? To będzie bardzo dobry sygnał. Wtedy spadek tutaj, naprawdę jest duża szansa, że zbuduje się fala wzrostowa. Natomiast jeżeli reakcja będzie już stąd i będzie tutaj spadać, no to zaś będziemy musieli czekać na coś, co zbuduje tutaj strukturę taką wzrostową pod wzrosty, ok? Natomiast ta strefa bardzo, bardzo ważna. Przejdę sobie jeszcze do Liska, o którym mówiłem w poprzednim wideo. Lisk, Lisk, Lisk. Teraz tak, co do altów, to wszystko praktycznie rzecz biorąc będzie się poruszać w rytm Bitcoina, prawda? Więc tutaj wystarczy spoglądać na Bitcoina i mamy sytuację, co się będzie dziać na altach. Teraz tak, mówiłem Wam o tej strefie w poprzednim wideo, była ładna reakcja, prawda? Była ładna reakcja. I teraz tak, jest reakcja druga, ale spadł już w tej strefie do maksimum, prawda? Więc zobaczcie, ktoś jak mówi, że się nie da z dołków złapać, no to ja Wam pokazuję, że się da. I tego też się nauczycie na analizie, na kursie analizy technicznej, jak takie strefy sobie wyznaczać, gdzie ta cena się zatrzymuje. Gdzie jest duże prawdopodobieństwo, że się zatrzyma, no bo też pewności 100% nigdy nie ma, prawda? Na chwilę obecną Lisk ok, wygląda ok. Raczej tu zrobi trzecią falę w górę, więc sobie już zaznaczmy. Raczej to będzie trójfalowy ruch korekcyjny dla tego spadku, czyli A, B i C. Ok, dla tego impulsu. Tutaj Lisk, żeby pokazać sygnał wzrostowy, no to trochę musiałby zrobić, ok? Przede wszystkim musiałby wybić ostatniego tutaj OPS-a, a ostatnim OPS-em tutaj, już sobie zobaczymy. Ostatnim OPS-em, gdzie te moje narzędzia? Ostatnim OPS-em to jest ten OPS, ok? Tutaj jak to wybije, no to taki da lekki sygnał korekcyjny raczej, że możliwe troszkę większe ta odreagowanie. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, Lisk z tej strefy zareagował, jest druga reakcja. Jeżeli wejdzie po raz trzeci, no to już raczej można się pożegnać, że będzie tutaj coś więcej, tak? Natomiast reakcja prawidłowa, prawidłowa. Jeżeli będzie coś więcej, no tak jak mówiłem, target tego na lisku, no to mówiłem tam wideo, to trzeba sobie zobaczyć, bo ja już chyba to wymazałem.
Nie wiem, nie wiem. Dobra, nie chce mi się to już analizować na nowo. Natomiast tak jak mówię, LISK, taka sytuacja, więc tutaj też bym to obserwował. Tyle, dzięki za uwagę. Pamiętajcie o tym, co powiedziałem. Możecie sobie otworzyć 3 razy, żebyście wiedzieli, co się na rynku dzieje. Oczywiście na grupie pamiętajcie też o, jeżeli będzie się coś działo ważnego, o tych update'ikach na temat sytuacji na BTC. Tam będę wrzucać aktualizację, jeżeli będzie się coś ważnego dziać. Ok? Tyle, w sumie tyle. Dzięki za uwagę i słyszymy się w następnym wideo. Trzymajcie się, miłego weekendu Wam życzę. Cześć.